O wschodzie słońca przybył spod Korioli dzierżawca Niger, przywiódłszy ze sobą zgodnie z zaleceniem Winicjusza muły, lektykę i czterech pewnych ludzi, wybranych z pomiędzy niewolników brytańskich, których zresztą zostawił przezornie w gospodzie na Suburze. Winicjusz, który czuwał całą noc, wyszedł na jego spotkanie, ów zaś wzruszył się na widok młodego pana i całując jego ręce i oczy rzekł: drogi, czyś chory, czy też zmartwienia wyssały ci krew z oblicza, albowiem ledwie cię mógł poznać na pierwsze wejrzenie. Winicjusz zabrał go do wewnętrznej kolumnady, zwanej Ksystem, i tam przypuścił go do tajemnicy. Niger słuchał ze skupioną uwagą i na jego czerstwej, ogorzałej twarzy znać było wielkie wzruszenie, nad którym nie starał się nawet zapanować. Więc ona jest chrześcijanką, zawołał i począł patrzeć badawczo w twarz Winicjusza, a ten odgadł widocznie, o co pyta go wzrok wieśniaka, albowiem odrzekł: ja jestem chrześcijaninem. Wówczas w oczach Nigra błysnęły łzy. Przez chwilę milczał, następnie wzniósłszy do góry ręce rzekł: o dzięki ci, Chryste, iżeś zdjął bielmo z najdroższych w świecie oczu, po czym objął głowę Winicjusza i płacząc ze szczęścia począł całować jego czoło. W chwilę później nadszedł Petroniusz, prowadząc ze sobą Nazariusza. Dobre wieści, rzekł z dala. Jakoż wieści były dobre. Naprzód Glaukos, lekarz, zaręczał za życie Ligii, jakkolwiek miała tęż samą gorączkę więzienną, na którą i w Tullianum, i po innych więzieniach umierały codziennie setki ludzi. Co do stróżów i co do człowieka, który sprawdzał śmierć rozpalonym żelazem, nie było najmniejszej trudności. Pomocnik, Attys, był już również ugodzony. Poczyniliśmy otwory w trumnie, tak aby chora mogła oddychać. Całe niebezpieczeństwo w tym, by nie jęknęła lub nie odezwała się w chwili, gdy będziemy przechodzili koło pretorianów, ale ona jest osłabiona bardzo i od rana leży z zamkniętymi oczyma. Zresztą Glaukos daje jej napój usypiający, który sam urządzi z przyniesionych przeze mnie z miasta lekarstw. Wieko trumny nie będzie przybite. Podniesiecie je łatwo i zabierzecie chorą do lektyki, my zaś włożymy do trumny podłużny wór z piaskiem, który miejcie gotowy. Winicjusz, słuchając tych słów, blady był jak płótno. Lecz słuchał z tak natężoną uwagą, iż zdawał się naprzód odgadywać, co Nazariusz ma powiedzieć. Czy innych, jakich ciał, nie będą wynosili z więzienia? Zapytał Petroniusz. Zmarło dzisiejszej nocy koło dwudziestu ludzi, a do wieczora umrze jeszcze kilkunastu, odrzekł chłopiec. My musimy iść wraz z całym orszakiem, ale będziemy się ociągali, by zostać w tyle. Na pierwszym skręcie towarzysz mój umyślnie zakuleje. W ten sposób pozostaniemy znacznie za innymi. Wyczekajcie nas koło małej świątyni Libityny. Oby Bóg dał noc jak najciemniejszą.
Bóg da, rzekł Niger. Wczoraj był wieczór jasny, a potem nagle zerwała się burza. Dziś niebo znów pogodne, ale parno od rana. Co noc teraz będą bywały dżdże i burze. Czy idziecie bez świateł? Spytał Winicjusz. Na przedzie tylko niosą pochodnie. Wy na wszelki wypadek bądźcie koło świątyni Libityny, jak tylko się ściemni. Chociaż wynosimy zwykle trupy dopiero przed samą północą. Tak, odpowiedział Winicjusz. Ja muszę tam być. Sam ją wyjmę z trumny. Gdy raz będzie w moim domu pod Korioli, odpowiadam za nią, rzekł Niger. Winicjusz poszedł spoglądać z dala na więzienie. Stamtąd zaś udał się aż na stok watykańskiego wzgórza, do owej chaty Fossora, w której z rąk apostoła otrzymał chrzest. Zdawało mu się, że w tej chacie Chrystus wysłucha go prędzej niż gdziekolwiek indziej. Więc odnalazłszy ją i rzuciwszy się na ziemię, wytężył wszystkie siły swej zbolałej duszy w modlitwie o litość i zapamiętał się w niej tak, że zapomniał, gdzie jest i co się z nim dzieje. Po południu już wzbudził go odgłos trąb dochodzący od strony Neronowego cyrku. Wyszedł wówczas z chaty i począł spoglądać naokół oczyma jakby świeżo ockniętymi ze snu. Wrócił do domu. W atrium czekał na niego Petroniusz. Byłem na Palatynie, rzekł. Pokazałem się tam umyślnie i zasiadłem nawet do kości. U Anicjusza jest wieczorem uczta. Zapowiedziałem, że przyjdziemy, ale dopiero po północy, gdyż przedtem muszę się wyspać. Jakoż będę, a dobrze by było, gdybyś był i ty. Śpieszmy się, rzekł Winicjusz. Z powodu burzy mogą wcześniej wynieść ciała z więzienia. Miasto było z powodu burzy puste. Od czasu do czasu błyskawica rozdzierała chmury, oświecając jaskrawym blaskiem świeże ściany nowo wzniesionych lub budujących się dopiero domów i mokre płyty kamienne, którymi wyłożone były ulice. Przy takim świetle ujrzeli wreszcie po dość długiej drodze kopiec, na którym stała maleńka świątyńka Libityny, a pod kopcem grupę złożoną z mułów i koni. Niger, zawołał cicho Winicjusz. Jestem, panie. Wszystko gotowe? Tak jest, drogi. Jak tylko ściemniło się, byliśmy na miejscu, ale schrońcie się pod okop, bo przemokniecie na wskroś, co za burza. Sądzę, że spadną grady. Grad przeszedł istotnie, ale zaraz potem poczęła szumieć ulewa. Chwilami zrywał się wiatr i niósł od strony cuchnących dołów straszną woń rozkładających się ciał, które grzebano płytko i niedbale.
Wtem Niger rzekł: widzę przez mgłę światełko jedno, dwa, trzy, to pochodnie. I zwrócił się do ludzi. Baczyć, by muły nie parskały. Idą, rzekł Petroniusz. Jakoż światła stawały się coraz wyraźniejsze. Po chwili można by było już odróżnić chwiejące się pod powiewem płomienie pochodni. Niger począł się żegnać znakiem krzyża i modlić. Tymczasem posępny korowód przyciągnął bliżej i wreszcie, zrównawszy się ze świątyńką Libityny, zatrzymał się. Petroniusz, Winicjusz i Niger przycisnęli się w milczeniu do kopca, nie rozumiejąc, co to znaczy. Lecz tamci zatrzymali się tylko dlatego, by poobwiązywać sobie twarze i usta szmatami dla ochrony od duszącego smrodu, który przy samych putikuli był wprost nie do zniesienia. Po czym podnieśli nosze z trumnami i poszli dalej. Jedna tylko trumna zatrzymała się naprzeciw świątyńki. Winicjusz skoczył ku niej, a za nim Petroniusz, Niger, dwaj niewolnicy brytyjscy z lektyką. Lecz nim dobiegli, w ciemności dał się słyszeć pełen bólu głos Nazariusza. Panie, przenieśli ją wraz z Ursusem do eskwilińskiego więzienia. Mnie się inne ciało, a ją porwali przed północą. Petroniusz, wróciwszy do domu, posępny był jak burza i nie próbował nawet pocieszać Winicjusza. Rozumiał, że o wydobyciu Ligii z eskwilińskich podziemi nie ma co i marzyć. Spojrzał na Winicjusza, który również patrzył na niego rozszerzonymi źrenicami. A ja wierzę, że on może mi ją powrócić, rzekł Winicjusz. Trzydniowy deszcz, zjawisko wyjątkowe w Rzymie podczas lata i grady padające wbrew przyrodzonemu porządkowi, nie tylko w dzień i wieczorami, ale nawet wśród nocy, przerwały widowisko. Lud począł trwożyć się. Przepowiadano nieurodzaj na winograd, a gdy pewnego popołudnia piorun stopił na Kapitolu brązowy posąg Cerery, nakazano ofiary w świątyni Jowisza Salwatora. Kapłani Cerery rozpuścili wieść, że gniew bogów zwrócił się na miasto z powodu zbyt opieszałego wymiaru kary na chrześcijan. Tłumy więc jęły domagać się, by bez względu na pogodę przyspieszono dalszy ciąg igrzysk. I radość ogarnęła cały Rzym, gdy ogłoszono wreszcie, że po trzech dniach przerwy ludus rozpocznie się na nowo. Tymczasem wróciła i piękna pogoda. Amfiteatr od świtu do nocy napełniał się tysiącami ludu. Cezar zaś przybył również wcześnie z westalkami i dworem.
Widowisko miało rozpocząć się od walki chrześcijan między sobą, których w tym celu przebrano za gladiatorów i dano im wszelką broń, jaka służyła szermierzom z zawodu do zaczepnego i obronnego boju. Lecz tu nastąpił zawód. Chrześcijanie porzucali na piasek sieci, widły, włócznie i miecze, a natomiast poczęli się obejmować wzajemnie i zachęcać do wytrwania wobec mąki śmierci. Wówczas głęboka uraza i oburzenie zawładnęła sercami tłumów. Jedni zarzucali im małoduszność i tchórzostwo. Drudzy twierdzili, iż nie chcą się bić naumyślnie, przez nienawiść do ludu i dlatego, by go pozbawić radości, jaką widok męstwa zwykł sprawiać. Wreszcie z rozkazu Cezara wypuszczono na nich prawdziwych gladiatorów, którzy klęczących i bezbronnych wycięli w mgnieniu oka. Lecz po uprzątnięciu trupów widowisko przestało być walką, a zmieniło się w szereg mitologicznych obrazów pomysłu samego Cezara. Ujrzano więc Herkulesa, płonącego żywym ogniem na górze Oeta. Winicjusz zadrżał na myśl, że na rolę Herkulesa przeznaczono może Ursusa, lecz widocznie kolej nie przyszła jeszcze na wiernego sługę Ligii, albowiem na stosie spłonął jakiś inny, zupełnie nieznany Winicjuszowi chrześcijanin. Natomiast w następnym obrazie Chilon, którego Cezar nie chciał uwolnić od bytności na przedstawieniu, ujrzał znajomych sobie ludzi. Przedstawiono śmierć Dedala i Ikara. W roli Dedala występował Eurycjusz, ten sam starzec, który w swoim czasie dał Chilonowi znak ryby. W roli zaś Ikara syn jego Kwartus. Obydwóch podniesiono za pomocą umyślnej maszynerii w górę, a następnie strącono nagle z ogromnej wysokości na arenę. Przy czym młody Kwartus upadł tak blisko cesarskiego podium, iż obryzgał krwią nie tylko zewnętrzną ozdobę, ale i wysłane purpurą oparcie. Chilon nie widział upadku, albowiem przymknął oczy, słyszał tylko głuche uderzenie ciała, a po chwili ujrzał krew tuż obok siebie. Wtedy omal nie zemdlał po raz wtóry. Ale obrazy zmieniały się prędko. Sromotne męki dziewic, hańbionych przed śmiercią przez gladiatorów poprzebieranych za zwierzęta, rozradowały serca tłumów. Lud oklaskiwał coraz nowe pomysły Cezara, który dumny z nich i uszczęśliwiony z oklasków nie odejmował teraz ani na chwilę szmaragdu od oka, przypatrując się białym ciałom rozdzieranym przez żelazo i konwulsyjnym drganiom ofiar. Dawano jednak obrazy i z dziejów miasta. Po dziewicach ujrzano Mucjusza z Scaevolae, którego ręka, przymocowana do trójnoga z ogniem, napełniała swędem spalonego mięsa amfiteatr, ale który jak prawdziwy Scewola stał bez jęku, z oczyma wzniesionymi w górę i z szeptem modlitwy na sczerniałych wargach.
Po dobiciu go i wywleczeniu ciała do spoliarium nastąpiła zwykła popołudniowa przerwa w przedstawieniu. Cezar wraz z westalkami i Augustianami opuścił amfiteatr i udał się do wzniesionego umyślnie olbrzymiego szkarłatnego namiotu, w którym przygotowano dla niego i gości wspaniałe prandium. Tłumy po większej części poszły za jego przykładem i wylewając się na zewnątrz, rozkładały się w malowniczych grupach obok namiotu, aby dać odpoczynek znużonym przez długie siedzenie członkom i spożyć potrawy, które z łaski Cezara obficie roznosili niewolnicy. Z zewnątrz cyrku dochodził gwar ludu, krzyki, oklaski, a tu czyniono z gorączkowym pośpiechem przygotowania do jakichś nowych mąk. Naraz otwarły się kunikule i ze wszystkich otworów prowadzących na arenę poczęto wypędzać gromady chrześcijan nagich i dźwigających krzyże na ramionach. Zaroił się od nich cały amfiteatr. Biegli starce pochyleni pod ciężarem drewnianych bierwion, obok nich mężczyźni w sile wieku, kobiety z rozpuszczonymi włosami, pod którymi starały się ukryć swą nagość, chłopięta niedorosłe i całkiem małe dzieci. Krzyże w większej części również jak ofiary uwieńczone były kwiatami. Służba cyrkowa, ćwicząc nieszczęsnych batami, zmuszała ich, by układali krzyże wedle gotowych dołów i sami stawali przy nich szeregiem. W ten sposób mieli zginąć ci, których pierwszego dnia igrzysk nie zdążono wypchnąć na pastwę psom i dzikim zwierzętom. Teraz chwytali ich czarni niewolnicy i kładąc ofiary na wznak na drzewie, poczęli przybijać im ręce do przecznic gorliwie i szybko, tak aby lud wróciwszy po skończonej przerwie zastał już wszystkie krzyże wzniesione. Między ofiarami, na które dopiero za chwilę miała przyjść kolej, był Kryspus. Wyglądał dziś inaczej, albowiem wyschłe ciało jego było obnażone zupełnie. Tylko przepaska bluszczowa okrywała mu biodra. Na głowie zaś miał wieniec z róż. Ale w oczach błyszczała mu zawsze taż sama niepożyta energia i taż sama twarz surowa i fanatyczna wychylała się spod wieńca. Nie zmieniło się też jego serce, albowiem jak niegdyś w kunikulum groził gniewem Bożym poobszywanym w skóry współbraciom, tak i dziś gromił ich, zamiast pocieszać. Dziękujcie Zbawicielowi, mówił, że pozwala wam umrzeć taką śmiercią, jaką sam umarł. Może część win waszych będzie wam za to odpuszczona. Drżyjcie wszelako, albowiem sprawiedliwości musi się stać zadość i nie może być jednakiej nagrody dla złych i dobrych. Wtem z pomiędzy bliższych rzędów ozwał się jakiś głos spokojny i uroczysty. Nie dzień gniewu, ale dzień miłosierdzia, dzień zbawienia i szczęśliwości, albowiem powiadam wam, że Chrystus przygarnie was, pocieszy i posadzi na prawicy swojej. Ufajcie, bo oto niebo otwiera się przed wami.
Na te słowa wszystkie oczy zwróciły się ku ławkom. Nawet ci, którzy już wisieli na krzyżach, podnieśli blade, umęczone głowy i poczęli patrzeć w stronę mówiącego męża. A on zbliżył się aż do przegrody otaczającej arenę i począł ich żegnać znakiem krzyża. Kryspus wyciągnął ku niemu ramię, jakby chcąc go zgromić, lecz ujrzawszy jego twarz, opuścił dłoń, po czym kolana zgięły się pod nim, a usta wyszeptały: Apostoł Paweł. Wtem zarządca ławek zbliżył się ku apostołowi i zapytał: Kto jesteś, który przemawiasz do skazanych? Obywatel rzymski, odparł spokojnie Paweł. Po czym zwróciwszy się do Kryspa rzekł: Ufaj, gdyż dzień to jest łaski i umrzyj w spokoju, sługo Boży. Dwaj murzyni zbliżyli się w tej chwili do Kryspa, by położyć go na drzewie, lecz on spojrzał raz jeszcze naokół i zawołał: Bracia moi, módlcie się za mnie. I twarz jego straciła zwykłą surowość. Kamienne rysy przybrały wyraz spokoju i słodyczy. Sam rozciągnął ręce wzdłuż ramion krzyża, aby ułatwić robotę, i patrząc wprost w niebo, począł modlić żarliwie. Zdawał się nic nie czuć, albowiem gdy gwoździe zagłębiły się w jego ręce, najmniejsze drgnienie nie wstrząsnęło jego ciałem, ani na obliczu nie pojawiła się żadna zmarszczka bólu. Modlił się, gdy przybijano mu nogi, modlił się, gdy wznoszono krzyż i udeptywano na oku ziemię. Dopiero gdy tłumy ze śmiechem i okrzykami poczęły napełniać amfiteatr, brwi starca ściągnęły się nieco, jakby się gniewał, że pogański lud miesza mu ciszę i spokój słodkiej śmierci. Lecz przedtem jeszcze wzniesiono wszystkie krzyże, także na arenie stanął jakby las z wiszącymi na drzewach ludźmi. Kryspus, który przed chwilą miał oczy zamknięte jak człowiek omdlały lub konający, otworzył je i począł patrzeć na Cezara. Twarz jego przybrała znów wyraz tak nieubłagany, a wzrok zapłonął takim ogniem, że Augustianie poczęli szeptać między sobą, ukazując go palcami, a w końcu sam Cezar zwrócił na niego uwagę i ociężale przyłożył szmaragd do oka. Nastała cisza zupełna. Oczy widzów utkwione były w Kryspa, który próbował poruszyć prawą ręką, jakby ją chciał oderwać od drzewa. Po chwili pierś wzdęła mu się, żebra wystąpiły na wierzch i począł wołać: Matkobójco, biada ci!
Augustianie, posłyszawszy śmiertelną obelgę rzuconą panu świata wobec tysięcznych tłumów, nie śmieli oddychać. Hilo zmartwiał. Cezar drgnął i wypuścił z palców szmaragd. Lud zatrzymał również dech w piersiach. Głos Kryspa rozlegał się coraz potężniej w całym amfiteatrze. Biada ci, morderco żony i brata! Biada ci, antychryście! Otchłań otwiera się pod tobą, śmierć wyciąga po ciebie ręce i grób cię czeka. Biada ci, żywy trupie, albowiem umrzesz w przerażeniu i potępiony będziesz na wieki.